Poniedziałek noworoczny, pora udać się na zakupy. Jej! Tak na to czekaliśmy, witam bardzo serdecznie i chodźmy w końcu kupić jakieś nowości, które pojawiły się w LEGO Store i zobaczmy, co w ogóle będą mieli, bo to jest dobre pytanie, jakie nie będą mieli zatowarowanie dzisiaj w LEGO sklepie i czy będą mieli wszystko to, co chcę, bo chcę modulara, chcę jeszcze między innymi Brickheady dozorować z Lotra, zobaczymy, czy akurat one będą, mam nadzieję, że będą jeszcze parę innych rzeczy i poza tym ciekawe, czy dużo ludzi skaka przed LEGO sklepem o ósmej rano. Szczerze wątpię w to, że tak będzie, ale zaraz się przekonamy, czy akurat również będzie jeszcze więcej LEGO fanów. Już to idziemy. No i mamy za dwadzieścia minut otwarcie i proszę bardzo, nikogo nie ma. Kompletne pustki. Jej, znakomicie akurat pod tym względem. Nie spodziewałem się, że będzie więcej osób akurat na premierę tego modulara się leci. Pewnie dużo osób w sieci kupowało, więc ja jestem już zadowolony i widać już przez okno parę nowości, więc zobaczmy, co tu jest. Zatowarowanie przez szybkę mamy bardzo dużo, bo zarówno technik nowy, o tu, tu jest nowy technik, tu spójrzcie, tu to cudo techniki nowe. E, ale co mnie bardzo śmieszy, wespy są nadal na półce, <laughs> nie zmienili tego. Tak jak były wespy, tak są i również mamy dostępny nowy modular już na półce, czemu później się przyjrzymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Poza tym Razerów cała masę stadionów i jeszcze więcej innego nowego, dobrego towaru, między innymi nawet nowe Bricksheady są na wystawce też, co muszę je wziąć akurat do swojej kolekcji. I kolejka powoli się tworzy. Pierwsze, co nas przy otwarciu wita, to piękny model nowego Quinjeta. Spoko fajna metala swoją drogą, nie widziałem tego wcześniej, ale poklejony jest. No ale fiksy ma spoko, pod fiksy może spróbuję go skołować, ale nad tym się zastanowię jeszcze dość mocno. Nice, fajne. No, a nie próbuję otworzyć go, bo zepsuję. Tylko naklejki. Strasznie naklejki szpecą. Jedyny minus. Ciekawe, jakie... Albo w plastiku jakiś dziwny dali, bo się świeci strasznie, albo jakiś szkodny klocek. Bardzo ciekawe pod tym względem. Z Friendsu na ten moment zatowarowanie jest dobre z nowości. Pudełka są bardzo fajnie zrobione. Tak mówiłem to kiedyś na filmie, tak te pudełka teraz są zrobione, są genialne. O wiele lepsze od tych starszych, z tą fioletową i tak zagięte tutaj. Tu normalne standardowe pudełko powrócili, o wiele to lepiej na pewno przy przewozie jest i późniejszym ustawieniu na półkach. I zatowarowanie jest pełne pod względem zestawów i złożona jest ten zestaw duży. Ale to jest kozackie. Szkoda, że nie da się obrócić go, ale te detale, wszystko, ale to jest piękne. Super! Jakie duże! Muszę go ogarnąć, jak jakiejś promocji. To bankowo biorę jak ten. Szkoda, że nie da się zobaczyć z boku, ale jakie naklejki i wszystko z tymi mebelkami. Genialny ten zestaw jest. I detale, i wszystko cudo, tylko cena już nie jest fajna, bo to osiemset złotych powiedzmy wołałem za dużo. Pozostałe zestawy z nowości kozackie, jeszcze więcej, jeszcze więcej nowości, naprawdę cała masa. Jeszcze jeden z tych małych disneyowskich mnie interesuje. Jest tu już? Jest! To! To całe Mieszało, tak się nazywa, ale ten żagiel mnie na zaciekawił i budowa tego samego zestawu mnie zaciekawiła bardzo mocno. Fajny naprawdę secik pod względem wykonania, nice. Na tym akurat się zastanawiam i jakiś prom coś co spróbuję dać samej tej łodzi. Miałem, nie jestem fanem Disneya, niech to będzie. Przeludniło się już na całe szczęście, od godziny dziewiątej to tu było z dwadzieścia osób przy tych figurkach, ale za to wranie dobrze, osiemnaście złotych jak było, bez zmian cena jest zostawiona, aby ktoś potrzebował mm, dużo. Piłkarzyki <laughs> dalej na promce, aby ktoś jeszcze chciał kupić i nie miał u siebie, to proszę bardzo, dostępne są cały czas. Z ciekawostek jeszcze to Mario z nowości, szczerze, ja tej serii jakoś nigdy nie lubiłem, ale jedną rzecz to muszę gdzieś sobie dorwać, jedno pudełko z tego, kiedyś, gdzieś, ja na promocji dorwę, bo nie chcę się płacić trzydzieści złotych naprawdę za to, to nie jestem wielkim fanem tego, a na zasadzie takiej, żeby mieć, to znam lepsze zestawy. Z nowości dalej, to tak, jak wrzuciliśmy wcześniej przez szybę, to z Technicsu mamy zarówno to Bugatti piękne w dużej ilości, te maleństwa, co wyszły z y, pullbackiem, te, te wyścigowe, dwa w jednym, fajne seciki. E, te Technicsy też są, ale ja się bardziej opłaca wziąć z niezależnego źródła niż, od sklepu, niż tutaj ze sklepu. Mindstorm cały czas jest, całą waham się, czy sobie nie kupić tego Mindstorma przed wyjściem, takie mam myślenice. I oczywiście Wespy na potęgę ogromnej ilości Wesp. Speed Championy, nowiutki Speed Champion, cieplutki jeszcze w tym roku, który wyszedł, cudowny, ale bardziej się opłaca wziąć go niezależnego źródła, za wysoka cena z tego, jak dla mnie, i nowy modular, jej, z ciekawości. Nie, przylepione są. <laughs> Nie wiem, no... Złożę, wypowiem się wtedy na jego temat tego detali, zrobię szybki materiał, pomyślimy co, jak to wygląda na wystawce. Sami ocencie. I zatowarowanie cała masa. Jakoś nie widzę, żeby ludzie brali je zbytnio akurat w dużej ilości. Poza tym jeszcze mamy Brickheady wszystkie z Lotra nowego. Dużo tego i dalej ten tutaj, to, to, to wygląda jak małe dziecko na plaży. Reszta jak miała wyglądać, tak wygląda. Ze Star Warsów z nowości, aby ktoś chciał, piękny, nowiutki Battle Pack pięćset pierwszego Legionu. Szczerze, bardzo małe pudełko tego jest. Nie miałem tego w rękach, nie kupowałem tego, poczekam na jakąś bardzo dobrą promocję, żeby to dorwać, ale pudełko jest bardzo małe od tego zestawu, porównywalne do wielkości tego, identyczne tak naprawdę w pewnej wielkości jedno i drugie pudełko, nie różni się kompletnie niczym. Brickshead nowy, Tusken Raidersa, dziękuję, wezmę sobie od razu, i bombowiec. Co ciekawe, zestaw podobnie ma jednej naklejki. Szczerze nie wiem, czy go wezmę, czy nie, na pewno nie tutaj jak ktoś wezmę od niezależnego źródła, ale te awatary są nowe. Jakie małe to pudełko jest tego zestawu też. To jest jak dla mnie najlepszy zestaw z tego wszystkiego i co ciekawe, ten wieloryb ma jako pierwszy ten element zapakowany w papier. I to jest akurat bardzo ciekawe, że oni to zrobili. Pozostałe nowości z awatara widzę też są wszystkie w rejonach katalogowych, nie spodziewajcie się czegoś innego, to sklep Lego. Ninjago.
Dla chętnych nowe zestawy, fajne pakowanie z tego pudełka nowego, jak i nowa szata graficzna tutaj tego pudełeczka jest całościowo i tutaj tego też. Wszystkie te nowe zestawy z Evolution mają białą obramówkę. W przeciwieństwie do tych setów. I czekajcie, jest to gdzieś na wystawce. Tak, tych setów, dokładnie. Te miały czarną obramówkę, to miały zrobioną białą obramówkę, żeby się dało odróżnić stare od nowego. Jak dla mnie niczego nie jakoś mnie zachwycało, co jedynie tym się zastanawiam, ale to tak rozważę bardzo mocno. Harry Potter, zero nowości, kompletnie. Nic z nowości nie ma, ale pociągu do Hogwartów cała masa. Ja by coś potrzebował. Z Marvela w nowości akurat zaparani dobrze. Mamy i Morbiusa nowego i... Tyle? <gasps> Nie, są nowe Hulki wszystkie. Hulki, Rocket, Thanos i to tu to też jest. I Quinjet tak samo widzieliśmy na wystawce. To spoko zestawik. Ale na nim jest zastanawiał. A, jeszcze ten Bruce Banner jest. Z tym złym wyrazem twarzy, ale jego też niezależnego źródła będę czerpał, bo to głównie pod figurki dla mnie jest baza, nic ponadto. I Minecraft. Akurat tą serię z Minecrafta sobie wezmę całą, ale ze sklepiku jakiegoś sobie totalnie płacić. Nie podoba mi się na maksa to nowe pudełka. Są dziwne. Bardzo, ale tylko nie ma starych setów Minecrafta? Nie ma. Lol. I jeszcze z takich malutkich kreatorowych pocztówki są, ale i to też jest. To mnie na maksa ciekawi, czterdzieści pięć złotych, chyba sobie to wezmę też. Będę zaraz sobie zastanawiał, na razie sobie wezmę z boku, żeby mi to leżało. Coś jeszcze z kre... A, jeszcze to jest nowych kreatorowych. Ten króliczek mamy i ten domek dla ptaszków z ptaszkami. No i tyle. City. To co potrzebujecie, macie dostępne. To jest bardzo fajne, ale to się opłaca wziąć niezależnego źródła, no ze sklepu po prostu jakiegoś. I wydry, które gdzieś tu jeszcze były. Są wydry. To jest X, więc to tylko jeszcze w Lego sklepie dostaniecie, to polecam na maksa przez te dwie małe wydry. Najlepsze. Trening policyjny. Hmm. Nie wiem, cały czas mnie ten zestaw nie zachwyca. No zabawówka stricte to jest, ale bez szału jak dla mnie. Widziałem lepsze zestawy. Te ciekawe są te elementy trans, te elementy jaskrawo-żółte. Strasznie zakurzone swoją drogą, będzie to fajnie kurz łapać. Zobaczcie, jaki ciekawy element. Był już wcześniej parę zestawach na ściance, można było to dorwać. To było fajne, by to się świeciło. By to się w nocy świecił, ten element był naprawdę kozacki. I tak samo, jeżeli tego samego koloru tutaj w tym motorku. Ale poza tym ujdzie w tłumie. Mamy również i drugi zestaw, tą bazę ratowniczą z kotem na drzewie i z panią. Nice. A, i wydry nawet złożone, by to chciał. Fajny ten zestaw z wydrkami. Spoko, wydry zostawię, resztę sprzedam. Coś jeszcze? Nic tu nie ma. I zatowarowanie Blacktronów pod korek. Ktoś chciał, to przy kasie przyjrzeć się, jak figurki wyglądają. Mamy złożony cały komplet i można zobaczyć, jak to całościowo wygląda wszystko, co do jednej figureczki. I czego szukać z elementów ciekawszych. Jakby był problem z wymacaniem tego. W środku z ciekawych zestawów to mamy Pachirę cały czas dostępną. Jako jedyny z chińskich zestawów nie został wycofany jeszcze na ten moment. To zabawna historia ogólnie z tymi chińskimi zestawami. Wycofali je, bo ktoś w centrali Bilun zmaścił i wypuścili te zestawy za wcześnie, bo dopiero ma być od dziesiątego, a one zostały już puszczone od dwudziestego piątego. Taka mała ciekawostka odnośnie tego. Poza tym torty dostępne w dużych ilościach. Jedna rzecz jest na maksa ciekawa.
A mowa tutaj o tym bryloczku, o Batmanie. Batman jako tako ten mieliśmy między innymi w Batwingu. Batwing został wycofany, więc y, póki co rzucają właśnie na ściankę z tych bryloczków. Warto sobie wziąć ten bryloczek, bo coś mi się zdaje, że szybko zniknie ze stanu magazynowych. Z setu Skeleton Experta mamy jeszcze dostępny ten nowy zestaw e, Great Wave Hongsu. Podoba mi się ten zestaw, ale nie chcę płacić takiej wyporowej ceny, który jest, bo czterysta osiemdziesiąt złotych, on na necie lata trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupić go kupię, bo stylistyka z tego zestawu genialna, fajne ma elementy na maksa dodane. To będę brał, ale jak cena spadnie. I to dość mocno, bo to ma raptem tysiąc osiemset dziesięć elementów, kwota czterysta osiemdziesiąt złotych, arty zawsze były drogie. Zresztą widać za każdym razem na, na tym Elvisie, który ma elementów trzy tysiące i płacicie tyle, on katalogowo coś około pięciuset, dokładnie to widać, pięćset sześćdziesiąt dziewięć, a to czterysta osiemdziesiąt i elementów raptem tysiąc osiemset. Troszkę przegięli tutaj z ceną jak za ilość elementów. Ale na środku cały czas są sanie dostępne. Jakbyście chcieli jeszcze dorwać sanie w promocji, proszę bardzo, macie za sto sześćdziesiąt złotych sanie dostępne i również to też jest dostępne w zestawie podstawy świąteczne. Z tego co widziałem, ludzie na maksa dzisiaj to kupowali te sety. Więc warto jeszcze wziąć akurat sobie te zestawy w swoją kolekcję. I piękny Hulkbuster, który jak za każdym razem widzę, to mnie coraz bardziej przeraża. Jedną rzecz nie robiłem z nim. A świeci się. To jeszcze miał podobno... A tu jest jeszcze drugi, wow, ale cudo. A czy coś się na ściance zmieniło? To było ostatnio, to było ostatnio, to było ostatnio też w dużej ilości, jakby ktoś potrzebował. To było też ostatnio fajny element. Te trzy na jeden żółte to spoko element. I chyba nie ma nic więcej. Wszystko tak było. Diamenty. W dużej ilości diamentów. Chcesz być bardzo bogaty, to proszę bardzo. Diamentów macie całą masę tutaj dostępnych. Schody też są. To ja radzę wam to się schody jeszcze jak są, bo musimy czekać, nie będzie jumpery. To spoko element. Akurat ten dwa z dwoma pinami, bardzo fajny element. No i tyle. Cegieł nie ma. Akurat tutaj. I listków. Dużo. To tyle. Pytanie za to punktów, co udało mi się kupić, czy mam wszystko to, co chciałem w tych dwóch dużych torbach, trzech nawet, bo jeszcze jedną trzecią torbę mam ze soboty. Ale też wiecie, co tam było i co kupiłem dzisiaj. Zacznijmy od tej dużej torby, w której jest. Muszę to zrobić z powrotem, tak jak to było. O! To by przepuszczał modular, proszę bardzo. Tak jak mówiłem, że modular dostanę. Tak, modulara mam w swoich rękach. To łóżko hotelowe naprawdę bardzo dobre jest do prezentowania zestawów. Poza tym wpadł mi jeszcze zestaw z Blacktronem, co mi bardziej jeszcze jeden gratis. I wpadło mi jeszcze to ciekawostka taka, ten polybag świąteczny. Nie wiem, co z nim zrobić, nie wiem, czego nie wystawię, zastanowię się, bo te niektóre elementy są fajne, ale zastanowię się akurat z tym wypłowskim polybagiem, co tutaj wykonać. <laughs> Lepsza jest ta torba, druga, z różnorodnościami przeróżnymi. Drugi Blacktron. Weźmiemy zakupy na dwa, czy tak gdzieś w zakupach, czemu nie. Jeden Frodo, Z Bricksheadów. Poza tym Tusken Raider również z Bricksheadów. Piękne wydry, które są ekskluzywem tylko na LEGO Store. Piniata, którą też chciałem sobie dorwać. Minifigurki rycerzu, które mnie pewne osoby prosiły, to i kupiłem. Kolejny polybag świąteczny też jest ogarnięty. Balrog i Gandalf, też bardzo fajny zestaw Bricksheadów. I jeszcze jeden taki piękny blisterek, bo też mnie pewna osoba o to prosiła. Kolejny Brickshead Froda, którego też prosiła pewna osoba, załatw mi jak będziesz w LEGO Store i dostarcz mi go. I Arwena z tym pięknym Aragornem również tu jest. Poza tym piękny wieniec, bo pewna pani chciała piękny wieniec, dostała piękny wieniec, sobie wzięła pewna pani. I będzie miała jako na walentynki, co nie? Dobra, nic nie powiem. Więcej kubeczków, bo też proszony byłem, przywieźcie mi więcej kubeczków, przywieźcie mi więcej kubeczków. Więc proszę bardzo, więcej kubeczków, jeszcze kolejny kubeczek wzięty. Też ładnie zapakowany, jeden i drugi pod korek zapchany towarem. I saszetki. Pełen komplet saszetek wzięty. Poza tym jeszcze jeden bry-, blisterek i bryloczki z Batmanem, sztuk dwie wziąłem akurat po nauczony zeszłorocznym patentem z Demogorgonem. W tym roku stwierdziłem, że wezmę sobie zawczasu te bryloczki, żeby później nie narzekać. I saszetek, cała masa. Tu powinien być komplet, pełen. Mam przynajmniej taką nadzieję, że jest pełen, pełen komplet, oby. Z tymi saszetkami był akurat duży problem, dorwać to było na maksa trudno <laughs> i wymacać tam co się działo. Ludzie chodzili jedną rzecz, chcieli tam zgarnąć Falcona. I druga sprawa, to chcieli na maksa zgarnąć orka. I to tylko schodziło. Ile weszło na stan, tyle tego schodziło. I był duży problem dorwać to wszystko, więc mam nadzieję akurat, że jeszcze uda mi się dorwać w późniejszym czasie, jak już uspokoi ten hype lekko na te zestawy i dorwę tego jeszcze więcej w swoje ręce, zarówno Falconów i orków. Na ten moment nie mam dla nikogo nic w stanie więcej skołować z tym, bo było parę kartonów wystawionych, wszystkie kartony od razu jak się pojawiły, hop, wyciągamy to co lepsze, zostawiamy to co jest niepotrzebne i na stojaka zostało wszystko inne poza tymi dwoma najbardziej rozchwytywanymi figurkami, co mnie zdziwiło. Spodziewałem się, że Benek również będzie rozchwytywany. Benka, raptem jedna osoba chciała mieć dużej ilości sztuk dla swojej kolekcji i to tak naprawdę tyle było pod tym względem. Na ten moment, powiem wam szczerze, patrząc na tą stertę, która jest tutaj, jestem zapchany pod korek, jestem zadowolony akurat na maksa, parę osób spotkałem. Bardzo dziękuję za to, bardzo fajne spotkanie było, fajnie się pogadało, <laughs> usmieranie było nikogo, co mnie zdziwiło na maksa. Sklep był zatorowany dobrze, to co chcieliście dorwać, to było, co mnie zaśmieszyło też dość mocno, to toreb mi zaczęło brakować na zakupy. Albo tak mówili, albo tak było. Nie wiem, ale dość śmiesznie to brzmiało. Bardzo śmiesznie. No cóż, do następnego, bo na pewno w tym miesiącu jeszcze raz się zjawię we Wrocławiu, kupię sobie klocków ze ścianki trochę więcej, tym razem dla siebie tych klocków ze ścianki spróbuję kupić więcej i zobaczymy, jak to akurat wyjdzie. A za dzisiaj wam dziękuję, do zobaczenia następnym razem i udanych zakupów w tym nowym roku. Na razie.